I know all about you.
Wiem o was wszystko. Obserwuję was.
You want to know
Chcecie znać prawdę?
the real, honest, gut level.
Absolutną, szczerą, boską prawdę?
I take sheer delight in creating havoc,
Czerpię prawdziwą przyjemność z siania zamętu na świecie.
pitting rich against the poor, race against race, country against country.
Z nastawiania bogatych przeciwko biednym, rasy przeciwko rasie, kraju przeciwko krajowi, człowieka przeciwko człowiekowi, ale najbardziej człowieka przeciw Bogu.
But most especially
O tak.
against God. God, oh yeah.
Bóg.
God, God, yeah, God.
Bóg.
Do you know what God invented?
Wiecie, co Bóg wynalazł?
Oh, I mean, come on.
Nie, jesteście na to za głupi.
You're too stupid to figure it out. God created oceans and stars.
Bóg stworzył ocean i gwiazdy.
He created compassion and mercy and stupid things like love.
Stworzył współczucie, litość i inne głupie rzeczy jak miłość.
He created good health, raindrops, and the scent.
Stworzył zdrowie, krople deszczu i zapach jaśminu.
Do you know what I created?
A wiecie, co ja stworzyłem?
Huh? Do you?
Co?
I created noise.
Stworzyłem hałas, a wy go, idioci, uwielbiacie.
Unlike the dumb idiots you are, you worshipped it. Humans love the noise I Car alarms, motorcycles, leaf blowers, nightclubs, gangster rap, techno music, everything that creates noise, I You know what?
Ludzie uwielbiają hałas, który stworzyłem. Samochody, motory, kosiarki, kluby nocne, gangsta rap, muzykę techno. Wszystko, co daje hałas, ja wynalazłem. I wiecie co?
Noise drowns out.
Hałas zagłusza wszelkie myśli o Bogu.
What's the matter?
Co jest?
Don't you love the music of hell?
Czy nie kochacie muzyki piekieł?
Let me let you into a little secret.
Zdradzę wam drobny sekret.
I invented customer service.
Wynalazłem też obsługę klienta.
Automated answering?
Automatyczne centrum obsługi.
Unjust notice?
Moje dzieło.
It's from me.
Bezpodstawna reklamacja?
A huge unjust bill?
Moje. Zawyżone rachunki?
A parking ticket?
Też ja.
Mm-mm.
Bilety parkingowe?
I own all the utility companies, all the gas companies.
Jestem właścicielem wszystkich usług komunalnych, kompanii naftowych i parkometrów.
Who do you think gives you the parking tickets anyway? I do it to rile you because I hate your stinking guts!
Kto wam daje bilety parkingowe? Ja, ponieważ nienawidzę was.
You human.
Wy, ludzie, jesteście żałośni.
You're pathetic. You know, I can tempt you with a candy bar, and you'll sell out Jesus Christ Christ.
Mogę was skusić batonikiem, a sprzedacie Jezusa Chrystusa w ułamku sekundy.
I mean, people are being massacred in Rwanda, and you yawn.
Ludzie w Rwandzie giną, a wy ziewacie. Ludzie na Haiti głodują, a wy wrzucacie dolara do puszki na datki.
People starving in Haiti, and you put a buck into the collection plate.
Nieudacznicy.
Losers. What a bunch of losers.
Banda frajerów.
War?
Wojna?
Do you know most wars are started?
Wiecie, że większość wojen rozpoczęła się z powodu ziemi?
Can you believe that? Land? Yeah. And yet 75% of all land is unoccupied, even in the United States.
Dacie wiarę? Kłótnia o ziemię, a jednak 75% powierzchni ziemi pozostaje niezamieszkanej, nawet w USA.
Oh, yeah, I know, I started. But it takes nitwits like you to finish what I started.
Wiem, wszczynałem wojnę, ale potrzebni są durnie tacy jak wy, by kończyć to, co ja zacząłem.
I made people care about really dumb political left wing versus right wing.
Potrzebuję ludzi, którzy przejmują się naprawdę głupimi kwestiami politycznymi. Lewica kontra prawica.
It's all a distraction!
To wszystko bzdury, nie widzicie tego?
Don't you get it?
Wierzycie w Boga tak jak ja i we wróżkę zębuszkę.
You know, you people, you believe in God like I believe in the tooth fairy. Oh, by the way, I love how I'm portrayed in the media.
Tak przy okazji. Podoba mi się, jak przedstawiają mnie media.
That little cartoon guy with the pitchfork and the horns and the tail.
Zabawny stwór z widłami, rogami i ogonem.
You human,
Jesteście tacy głupi.
you're so stupid. You're like a bunch of little hamsters.
Jesteście jak chomiki biegające w kołowrotku.
You know, every day,
Co dnia ludzie umierają i trafiają w dwa miejsca, bo wcale nie są martwi.
and guess what? They're in just two places.
Albo żyją w niebie, albo żyją w piekle.
Not really dead. They're either alive in heaven or alive in hell.
Możecie wybrać.
You pick. Do you know what my ultimate goal is?
Wiecie, jaki jest mój cel ostateczny?
It's to take all you nitwits to hell with me.
Wziąć was wszystkich do piekła.
Yeah, well, as the world's coming to an end, huh?
A ponieważ zbliża się koniec świata, to nastąpi szybko.
Better be quick. I suppose you're wondering why I do it.
Zastanawiacie się, czemu robię to, co robię?
It's very easy.
Odpowiedź jest prosta.
It's because I hate your stinking guts!
Ponieważ szczerze was nienawidzę.
I hate every single one of you!
Nienawidzę każdego z was.
Have a nice day.
Miłego dnia życzę.